Tak, to nie żaden clickbait. Pod koniec maja firma Miyoo ogłosiła, iż zaprzestają produkować Miyoo Mini bez plusa, czyli najmniejszą konsolę z ich stajni, która z powodzeniem została zastąpiona przez Miyoo Mini z plusem, który to jest większy, wyposażony w Wi-Fi, a także posiada znacznie lepsze parametry. Trochę więc lepsza wersja naturalnie zastąpiła tą mniejszą. No więc w tym materiale postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy koniec pewnej ery i właściwie wyprzedawanie magazynów z Miyoo Mini bez plusa to dobry moment na zakup tej maszynki. Witajcie, ja jestem Gramodrana, a to Miyoo Mini czwartej rewizji. Zacznijmy od tego, co dostajemy za niecałe 200 zł. Całość przychodzi do nas w estetycznym etui zapinanym na zamek. Dobrze, bo mam już jeden zakup z głowy, a nie ukrywam, ja mimo tego, że trzymam wszystko w pudłach, to trochę nawet się ucieszyłem, że to nie kolejny boks, który zabiera znacznie więcej miejsca niż konsola. Po rozpięciu etui wewnątrz czeka na nas konsola, kabel do ładowania sprzętu, szkło ochronne na ekran, czytnik kart i ściereczki. Trzeba przyznać, że to dość bogaty zestaw, biorąc pod uwagę fakt, iż konkurencja bardzo często do konsoli nie dokłada zupełnie nic poza kablem do ładowania. Co prawda w moim egzemplarzu nie znajdziecie karty pamięci, ale jest to głównie spowodowane oszczędnością i tak używam kart kupionych stacjonarnie, a ulubione gry mam już przygotowane na każdą ewentualność nowego sprzętu. Choć w tym wypadku postanowiłem na porzucenie stacjonarnych konsol, choć ta radzi sobie całkiem nieźle nawet z PS1. Nim jednak pogadamy o grach, to zajmijmy się samym sprzętem. Dla mnie firma Miyoo, mimo obcowania tak wiele razy z produktami Anbernika czy Powkiddy, tworzy sprzęty premium w obcowaniu. Nie ma co mówić o tandetnym wykonaniu, czy trzeszczących przyciskach, czy głośnych spustach. Zwyczajnie nie ma tu mowy do tego stopnia, że gdybym komuś miał polecić sprzęt głównie do Game Boya czy PlayStation, to wciąż Miyoo Mini czy też Miyoo Mini Plus byłby jednym z sugestii. I to wcale nie dlatego, że jest mocniejszy od Anbernika RG35XX z plusem czy innych sprzętów z rodziny H700. To raczej to, jak dobrze linia Miyoo Mini jest wykonana. Tu zwyczajnie ten feeling przycisków cię nie odpycha. Nie masz poczucia, że to zabawka za 100 parę złotych, która borykała się z cięciami kosztów z każdej strony. Choć trzeba zaznaczyć, że o ile Miyoo Mini Plus nie będzie dla nikogo wyzwaniem względem rozmiaru, tak Miyoo Mini ze swoim ekranem 2,8 cala może nie każdemu przypaść do gustu. Nie oszukujmy się, trzeba lubić małe zabawki, choć przyznać muszę, że nawet ja, mając dość duże dłonie, nie miałem problemu z ustawieniem ich względem sprzętu. I nawet palce układały się naturalnie w linii z tylnymi przyciskami tak jak powinny. Nie trzeba to było więc ani profilowania plecków, ani innych zabiegów, którymi kuszą nas producenci chińskich zabawek. Przejdźmy jednak do systemu.
Tu wyjątkowo brałem tylko pod uwagę jeden wybór. Onion OS to alternatywny system przygotowywany przez grupkę zapaleńców. I nie to dlatego, że ten natywny to słaby wybór. Zwyczajnie możliwość kustomizacji, świetny feeling i mnogość opcji, jak na przykład włączanie i wyłączanie tylko tych systemów, które chcecie używać. No i wiele, wiele innych. Generalnie to dość znany projekt i należałoby mu poświęcić raczej cały materiał, aniżeli wzmiankę. Ale nie on jest bohaterem owego wideo, tak więc lećmy do samych gier. Jeśli chodzi o wsparcie gier, to tak jak mówiłem, Miyoo Mini bez problemu poradzi sobie z maksymalnie klasycznym PlayStation. No i na pewno z racji ograniczonej mocy znajdą się tytuły, które lepiej będą działały na jego wersji z plusem. Nie zmienia to jednak faktu, że i tak wiele systemów tu odpalimy. Od NES-a, SNES-a, arcade tak jak Neo Geo, CPS-1 czy CPS-2, po handheldy jak Game Gear, Game Boye i wiele tytułów z Nintendo DS. Zaraz, jak grać mając tylko jeden ekran? Otóż paradoksalnie flagowe gierki jak Mario Kart, New Super Mario są bez problemu do ogrania, nie tracąc przy tym zbyt wiele, a nawet zyskując. Prawda jest jednak taka, że natywne konsole mają już swoje lata i jestem święcie przekonany, że na konsolce za 200 zł omawiane gry wyglądają lepiej niż na DS Lite czy nowszych rewizjach. To zwyczajnie technologia i upływ czasu, którego nie oszukasz. No i tak jak mówiłem wcześniej, głównie dla handheldowych produkcji używałem Miyoo Mini. Głównie z tego względu, że tekst w produkcjach z PS1 wydawał się być za mały na ekranie mniejszym niż 3 cale. Nie ma też co ukrywać, to konsola idealna na krótsze posiedzenia, choć bateria z powodzeniem wytrzyma nawet do 8 godzin w zależności od systemu. Warto też poświęcić czas na Miyoo Mini pod kątem Pico 8, czyli niejako nieistniejącego sprzętu, który to zawiera masę perełek wypełnionych pomysłami. Większość jest idealna właśnie na posiedzenia w poczekalni, jazdę autobusem czy oczekiwanie na kawę w kawiarni. I szczerze, do takiej konsoli wystarczy Wam nawet najtańsza karta 32 GB. Wystarczy tylko poświęcić czas i wgrać na nią gry, które rzeczywiście są mniej angażujące. Choć jeśli chcesz przejść na tym Crasha z PS1, to ja Ci tego nie zabronię. Graj w co chcesz i ciesz się tym sprzętem. Choć nie będę wciskał kitu, że jest idealnie i bez wad. Ekran czwartej rewizji Miyoo Mini jest nieco ciemniejszy i pozbawiony kolorytu względem Miyoo Mini z plusem. Ale jest to zauważalne tylko w przypadku postawienia obu sprzętów obok siebie. W przeciwnym razie nawet nie zauważysz tego problemu, a Onion OS pozwala podbijać saturację i kolory wszystkiego, co dzieje się na ekranie. Druga sprawa to ta, że trzeba się nieco przyzwyczaić do ciepła baterii pod palcami. Nie jest to nic groźnego, sprzęt nie puchnie, ani nic w tym stylu. Zwyczajnie klapka baterii wypada właśnie w miejscu, gdzie są umieszczone nasze palce. Z początku zastanawiałem się, czy to normalne, podjąłem więc poszukiwania i okazuje się, że to nic, czym należy się przejmować. I wszystkie rewizje miały ten sam, nazwijmy to, problem.
Ciepło to też nie jest niczym parzenie, zwyczajnie jest odczuwalne przy dłuższych sesjach, z którymi niewątpliwie miałem do czynienia, by przygotować ten materiał. Ostatnią wadą jest też cena. Miyoo Mini Plus można wyrwać za 130-160 zł bez karty przy częstych promocjach. Wersja z plusem jest zwyczajnie lepsza, choć powiedzmy sobie szczerze, ten mniejszy omawiany w tym wideo sprzęt jest bardzo urokliwy. Albo to ja mam jobla na punkcie małych handheldów. Mamy do czynienia z czymś, co nie zdarza się często w tej branży. Porzucenie produkcji jest zwyczajnie spowodowane wyparciem przez coś, co sprzedaje się bardzo mocno. Ludzie też są zapatrzeni w kompatybilność z PSP, Anbernic wypuszcza kolejne konsole z H700, które bez wątpienia są ich sukcesem i zalanie rynku i opłacalność tego procederu z pewnością ma miejsce. Tu mówimy o małym sprzęcie nie dla każdego, ze 128 MB RAM na pokładzie, gdzie taki R36S ma 1 GB RAMu. Pytanie tylko, czy trzymając oba te sprzęty w rękach, częściej sięgniesz po Miyoo Mini, czy budżetowy hit w postaci R36S. Podsumowując, Miyoo Mini to konsola, która skradła moje serce. Spotykamy się na końcu tej drogi, choć dla mnie to pewien początek. Ogrywanie produkcji z DS-a czy Pico 8 to sama przyjemność. Rozmiar, który pozwala na wrzucenie do plecaka bez zbędnego bagażu, również zachęca do nierozstawania się z tym gadżetem. Musisz jednak wiedzieć, że to uzasadniony koniec, mimo tego, że dzięki społeczności ma wciąż sporo do zaoferowania. Jeśli chcesz kupić omawiany sprzęt, to linki zostawiam w opisie, a jeżeli spodobał Ci się dzisiejszy materiał, to nie zapomnij zostawić lajka i suba na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Mówi dla Was Gramodrana, cześć!